Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje cykl Cuda Boże w świętych duszach czyśćcowych. Przykłady, które tutaj przytaczamy, wyjęte są z dzieł wiarygodnych pisarzy. Odrzucać wiele z nich dlatego tylko, że są niezwykłe i podziw wzbudzają, byłoby nieuzasadnione. Nie sposób temu zaprzeczyć, że zmarli się zjawiają. Opiera się to i na Piśmie Świętym, i na niezawodnych świadectwach. Przykłady te zebrał i opisał ojciec Gregorio Rosignoli z Towarzystwa Jezusowego.
I jak ciężkie są męki czyśćcowe. Seneka, sławny filozof starożytny, mówi, że człowiek mądry nie upada na duchu w cierpieniach tego życia, bo jeżeli one są małe, łatwo je znieść. Jeżeli wielkie, to krótko trwają. Niestety, nie można tego powiedzieć o cierpieniach czyśćcowych, bo są i długie, i ciężkie. W czyśćcu godziny wydają się dniami, dni miesiącami, miesiące latami, a lata wiekami.
Tomasz à Kempis mówi, że tam jedna godzina męki wydaje się cięższą, niżeli tu 100 lat najsroższej pokuty. W pamiętnikach ojców kapucynów z roku 1618 znajdujemy dziwną historię o tym przedmiocie. Ojciec Hipolit, wielki sługa Boży, gorliwym był bardzo o zbawienie bliźniego i o ratowanie dusz w czyśćcu cierpiących. Modlił się za nie gorąco, zadawał sobie różne umartwienia i często miewał kazania o cierpieniach przyszłego żywota, aby zachęcić wiernych do wspomagania tych biednych dusz. Pobożny ten kapłan poświęcał im zwyczajowo pierwsze godziny każdego dnia. Wstawał wcześniej od wszystkich i odmawiał oficjum za umarłych. Oprócz tego w ciągu dnia różne dobre uczynki za nie ofiarował. Nie miał wszakże o czyśćcu prawdziwego wyobrażenia, ale to, co mu się później wydarzyło, dało mu pojęcie o nim. Ojciec ten posłanym był do Flandrii z tytułem komisarza generalnego dla założenia tam kilku klasztorów kapucynów, które by cnotami i pracą apostolską utrzymywały wiarę świętą w tym kraju zewsząd herezją zarażonym. Gdy dokonał swego posłannictwa, zatrzymano go w jednym z tych klasztorów na urzędzie gwardiana i mistrza nowicjuszów. Spełniał jak najstaranniej swe nowe obowiązki, kształcąc tych młodzieńców we wszystkich cnotach właściwych ich stanowi. Jeden między nimi, który szybko postępował na drodze doskonałości zakonnej, w pierwszym roku nowicjatu, zdjęty nagłą chorobą, zbliżał się do grobu. Na nieszczęście ojciec Hipolit nie był obecny w tejże chwili i nie mógł dać ostatniej absolucji i błogosławieństwa umierającemu, co przejęło dobrego gwardiana najwyższą boleścią. Tegoż właśnie wieczora wrócił do klasztoru i następnej nocy, według zwyczaju, zostawszy po jutrzni w kościele, modlił się gorąco za duszę zmarłego brata. Gdy ten znagła staje przed nim w ciemno jaskrawych, ognistych płomieniach, a zwracając się do swego dawnego przełożonego, jęcząc boleśnie, wyznaje jedną małą winę, którą przeciw ustawie zakonnej popełnił. O mój ojcze, rzecze mu, tyś pełen miłości bliźniego, daj mi twoje błogosławieństwo, abym był uwolniony od tej winy, za którą cierpię. Ty sam, ojcze, naznacz mi pokutę, a Pan Bóg w miłosierdziu swoim przyjmie ją na dopełnienie mego oczyszczenia.
Zakonnik tak był przerażony tym zjawiskiem, że stał jak skamieniały, a chcąc prędzej skończyć tę rzecz, odpowiedział z pośpiechem. Z głębi serca, synu mój, rozgrzeszam cię i błogosławię, co zaś do pokuty, ponieważ mnie zapewniasz, że mam prawo naznaczyć ją, będziesz w czyśćcu do primy. Prima jest to pierwsza godzina modlitw kapłańskich, którą się odprawia około 8 rano. Ograniczając się tymi kilkoma godzinami, mąż święty mniemał, że jest wielce pobłażliwym. Ale nie takie było przekonanie zmarłego brata, bo na tę odpowiedź, jakby piorunem rażony, w rozpaczy biegał po kościele krzycząc: O serce bez litości! O ojcze bez miłosierdzia nad zbolałym synem! Czyż można taką dać pokutę za małą winę? Czyliż nie wiesz, jak straszne są męki ognia czyśćcowego? O serce bez litości! Potem widzenie znikło. Ojciec gwardian struchlał cały, włosy mu się zjeżyły na głowie. Żal, zdziwienie, bojaźń rozdzierały jego duszę. Szukał sposobu cofnięcia tego wyroku i nie wiedział, co ma czynić, gdy Pan Bóg podał mu myśl dobrą: biec do dzwonka klasztornego i zwołać zakonników do kościoła. Gdy się zebrali w tej niezwykłej godzinie, opowiedział im, co mu się zdarzyło i prosił, aby natychmiast primę śpiewali, co wraz uczynili. Ale przez 20 lat, jakie żył jeszcze, nigdy nie zapomniał tego widzenia. Ciągle o nim myślał i na kazaniach swoich powtarzał te słowa świętego Anselma. Po śmierci najmniejsza kara czyśćcowa większą jest nad wszelkie cierpienie, jakie tu sobie wyobrazić można.
Prosimy Cię, Panie, przyjdź na pomoc swym sługom, których swą krwią drogocenną odkupiłeś. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju. Amen.
Dusze sprawiedliwe w czyśćcu cierpiące, modliliśmy się przed chwilą za was. Módlcie się więc i wy za nas, umiłowane przez Boga i pewne, że Boga nigdy nie utracicie. Módlcie się za nas, biednych grzeszników, żyjących ustawicznie w niebezpieczeństwie utracenia Boga i unieszczęśliwienia się na wieki. Amen. Prezentowane przykłady pochodzą z książki Cuda Boże w świętych duszach czyśćcowych autorstwa ojca Gregorio Rosignoliego. Pamiętaj, że największą wartość dla dusz w czyśćcu cierpiących ma zamówiona za nie msza święta.